Przeleciała Waldorfowi sarenka przez drogę. Ć, ć, ć. Przeleciała Waldorfowi sarenka przez drogę. On wymierzył i wystrzelił, w samo serce lubej strzelił brzdęk. Bo ciemna noczka winna jest, że on tak postąpił. Poszedł odważny Waldorf zobaczyć, co zabił. Poszedł odważny Waldorf zobaczyć, co zabił. A tu luba we krwi leży, ostatnie słowa rzecze mu brzdęk. Kochanku mój, cóżem winna, że dziś umierać mam. Nabił odważny Waldorf swą fuzję jeszcze raz. Nabił odważny Waldorf swą fuzję jeszcze raz. I wymierzył, i wystrzelił, w samo serce sobie strzelił brzdęk. Bo ciemna noczka winna jest, że on tak postąpił. Cześć.
Proszę Państwa, proszę Państwa!